Cześć, dzieci, dzieciaki i kukuryku! To ja, Kogut Rubin. Jak dobrze was widzieć! Czy jesteście gotowi, żeby odkrywać ze mną świat? Mam nadzieję, że tak! Jeśli macie głowy pełne pytań, to mój program jest właśnie dla was. Możecie pytać o wszystko. Dlaczego gwiazdy spadają? Jak działa suszarka? Dlaczego puszczam bąki? <laughs> Bawcie się ze mną, czyli z kogutem Rubinem, odkrywając sekrety świata w każdym odcinku. Poproście o pomoc rodziców i wyślijcie do mnie mail ze swoim pytaniem. Ruszamy! O co zapytacie tym razem? Mam, napisał pięcioletni Mikołaj z Jastrzębia. Mikołaj pyta, dlaczego biedronka ma kropki? Biedronki to znane i przyjazne owady. Przypomnę tylko, że owadami są te zwierzęta, które mają sześć nóg, po trzy z każdej strony. Sprawdźmy i policzmy, czy biedronka ma ich właśnie tyle. To zaczynamy. Noga pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta i szósta. Mówi się, że biedronka na swoich skrzydłach ma tyle kropek, ile ma lat. To wracajmy do naszego rysunku. Teraz policzymy, ile biedronka ma kropek. Uwaga, zaczynamy. Kropka pierwsza, druga, trzecia, czwarta, piąta, szósta i ostatnia, siódma kropka. Jeśli liczba kropek to liczba lat biedronki, hmm, to oznacza to, że ma ona siedem lat. Nie jest to prawda, moi drodzy. Ilość kropek na skrzydłach biedronki wcale nie oznacza jej wieku. Przede wszystkim są to owady, które nie żyją zbyt długo. To, ile lat żyje biedronka, zależy od gatunku, do którego należy. Średnio jest to tylko od trzech do czternastu miesięcy, a maksymalnie do trzech lat. Natura wymyśliła czerwony kolor oraz kropki na skrzydłach biedronki, żeby odstraszyć drapieżniki. W jej przypadku oznacza to, że jest ona wyjątkowo niesmaczna i nie należy jej zjadać. Ptaki o tym doskonale wiedzą. Jeśli spotkacie biedronkę, która ma na przykład mniej kropek niż siedem, to po prostu oznacza, że jest ona innego gatunku.
To wszystko na dziś. Pozdrawiam! Pa, pa! Jeśli podobał Ci się ten film, to subskrybuj kanał Koguta Rubina, daj łapkę w górę i poproś rodziców, żeby wysłali do mnie mail z Twoim pytaniem. <laughs>